Tu jaki piękny okaz stoi. No śliczny. Śliczniutki. O, tam chyba, tam chyba jeszcze piękniejszy stoi. <laughs> Nawet dwa. Nawet dwa skarby. Tego dojrzałem. Jakie to cudeńka. Jak to ślimor, kurde, nie ugryzie. Jakie to śliczne te prawdziweczki. No przepiękne. Jaki piękny widok. Spójrzcie, jakie dwa. Tu dwa cudeńka stoją. A tu na prawo stoi następny. Tam stoi następny. Tam już widzę, jeden leży. Tu jaka śliczność stoi. O, tu jeszcze z boku jeszcze jeden. Aż muszę, pardon, podejść. Jakie piękne. Takie do suszenia. Ale ten jaki śliczny. O, widzę tam. A co to jest? Leżą potrącone chyba przez zwierzynę. <laughs> Kurczę, ja ich wcześniej nie widziałem.
O, ten to już taki starszy. Tamten to już starszy. Niech zostanie. Ale tu jest cudeńko. Tu jest podgrzybek. Ale tu jest cudeńko. Tu drugie. W boku. Czy to muchomor? Nie, też. Też, ale ten mały jakiś zwiotczały. Coś, coś mu zaszkodziło. Ale śliczny. A te czemu? Czemu to leży? No musiała zwierzyna kopnąć. No zobaczymy, może do suszenia jeszcze będą. Tu jest akurat taka ściecha, może i coś kopnę. O, tu następne widzę. Ale też jakieś maltretowane tu przez krówki. Tam jest już też staruszek. A jeszcze, kurczę, te najpiękniejsze bym zostawił. Te perełeczki muszę wyciągnąć. Najpiękniejsze okazy. No to takie ślicz... O, trzeci tu jest. Takie śliczności. Tam, tamtymi się zająłem i prawie żebym je zostawił. Sprawdzam te grzybki i ten ma jedną dziurkę. No to tam można do suszenia potem powykrajać, pobawić się w tym. Zobaczę później resztę. Nawet te, co leżały, są zdrowiutkie. Jaka perełeczka tu czeka.
Prawdziweczek czy nie? Prawdziweczek. Ile laleczek już się nazbierało? Też śliczniutkie. A tu te starsze. Już tu to prawie pełny kosz z tej strony. Ale tu śliczne. Boże, co tu kurek stoi. Ale jakie giganty. Zaraz wam pokażę. Jakie giganty. No kurczę, taka kureczka. To jest ogromna kurka, jak na kurkę. I zaraz ja będę zbierał, bo widzę, że tu ich naprawdę stoi sporo. Spójrzcie, jakie tu wszystko piękne, duże. Jejciu, kochany, jakie, jakie ogromne niektóre. Jakie tu niektóre ogromne. Spójrzcie, tu trafiłem, jak ten koszyk stoi. Co tu ich jest? Nawet wszystkich tu nie będę filmował, bo szkoda filmiku na nie. Ale no jest tu naprawdę ich sporo. Sfilmuję najwyżej, jak zbiorę wszystkie. Ile tu ich było. Spójrzcie, co tu kureczek stało. Na jednym placu. No aż nie do wiary. Ale niedowierzanie jest moje tym bardziej, że ja tu jeżdżę czterdzieści lat na grzyby i ja tu bardzo rzadko kurki trafiam. Takie sporadycznie, sporadyczne sztuki. A dzisiaj no to kurde coś cudownego. No takie ogromne, naprawdę przeogromne te, te kurki. Ja rzadko nawet takie trafiam.
Ale druga rzecz dziwna, że ja właśnie dzisiaj o tych kurkach myślałem. Mówię, kurczę, tak mnie te borowiki za, zajęły, a chciałem dzieciakom zrobić w słoikach na, na zimę, bo tak bardzo chcieli. No i mówię, kurczę, no nie ma kiedy jechać. A tu spójrzcie, taka niespodzianka, jak na życzenie. Dosłownie jak na życzenie. czterdzieści lat tu jeżdżę, ja tu nigdy tak kurki, no zawsze tam garstka jak się trafiła, to się garstka trafiła. A tu taka miła niespodzianka. No i chciał czy nie chciał, będę słoiki dzisiaj robił. Muszę się oddalać, żeby to kamera objęła. Możecie porównać. Kosz jest dwudziestolitrowy, a jaka kurka. A może nawet w rękę wezmę jedną tak do porównania na, na ręku, jak ona wygląda. Jak ona wygląda na ręku. Ta kureczka. No jest ogromna i tych ogromnych tu jest naprawdę dużo. Ja już i tak muszę się zwijać, bo z tym się nie da chodzić. A już i tak jest yy, za siedemnaście druga. Zanim dojdę do samochodu, no to już będzie w pół do trzeciej. No coś niesamowitego. No kurczę, bym to porównał do cudu. Jeszcze muszę oddalić się, żeby to było widać w całości.